Instytutu Dróg i Mostów Politechniki oraz nasz gość specjalny, pan Ryszard Szurkowski, mistrz świata w kolarstwie Barcelona siedemdziesiąt trzy, drużynowy mistrz świata dwukrotnie i czterokrotny zwycięzca wyścigu pokoju oraz wielokrotny mistrz Polski. Pani prezydent, bardzo proszę.
Proszę Państwa, kiedy kilka lat temu byłam w Paryżu, oczywiście dokładnie obejrzałam ten system, który był chyba tak naprawdę pierwszy w Europie, bo już to mają ładnych parę lat. No i oczywiście zamarzyło mi się, żeby taki system był w Warszawie. Wszystko oczywiście bierze, zabiera trochę czasu, były inne rzeczy wcześniej zaplanowane, no ale jest, jest, mamy go dzisiaj, a właściwie już od wczoraj mogą warszawiacy i przyjezdni oczywiście jeździć na rowerach, co jest systemem roweru publicznego. Chcę powiedzieć, że docelowo do dyspozycji warszawiaków będzie ponad dwa tysiące sto pojazdów, teraz jest tysiąc. Te dwa tysiące sto będzie w stu dwudziestu siedmiu stacjach. To jest dwukrotnie niemal więcej niż w Wiedniu, a Wiedeń jest takim miastem, z którym się porównujemy, ponieważ ma mniej więcej podobny obszar i dokładnie tyle samo oficjalnie mieszkańców, mianowicie milion siedemset tysięcy. I bardzo się z tego powodu cieszymy. No oczywiście jeśli chodzi o Wiedeń, on jest też położony bardziej górzyście, więc mogą być różne przyczyny, ale my jesteśmy lepsi. Chcę powiedzieć, że obecnie mamy w stolicy około trzysta dwanaście kilometrów dróg rowerowych i co roku przybywa ich dwadzieścia trzydzieści kilometrów. Nawet był taki rok rekordowy, że od października do października przybyło czterdzieści jeden kilometrów. Kiedyś przybywało tylko średnio piętnaście, także żeśmy w zasadzie prawie podwoili liczbę ścieżek rowerowych. Średnia gęstość ścieżek to jest w stolicy zero przecinek siedemdziesiąt cztery kilometra na każdy kilometr kwadratowy. I pod tym względem jesteśmy na pierwszym miejscu. Ja wiem, że jeszcze jest dużo takiego y, y, narzekania, że może być więcej, no ale musimy mieć środki, można powiedzieć, na wszystko i na wielkie inwestycje, które za nas nikt nie zrobi, jak metro czy most północny, no oczywiście na te mniejsze, które poprawiają komfort życia, nie są może tak niezbędne jak te duże, o których mówiliśmy, ale które są równie ważne, bo poprawiają komfort życia. Myślę, że będziemy rozbudowywać ten system. Dziś, z, od dzisiaj zaczynamy taką, można powiedzieć, analizę tego, jak te wszystkie ścieżki ze sobą spiąć, żeby to były pełne takie korytarze, bo wiem, że oczywiście nie wszystkie są, ale zapewniam Państwa, że mam tylu urzędników nie na pokaz jeżdżących rowerami do pracy, że oni wszystkie nasze słabe strony znają, a jeszcze może y, właśnie y, podmiot wyłoniony w przetargu nam znajdzie tak, te wszystkie, te analizy tak przeprowadzi, że Że, że będziemy mogli rzeczywiście pospinać te wszystkie dotychczasowe korytarze. No oczywiście jest jeszcze taki aspekt, że wszyscy użytkownicy drogi muszą się przyzwyczaić do siebie, bo to jest na tę skalę nowe, nowe zupełnie przedsięwzięcie, czyli kierowcy samochodów, kierowcy autobusów, motorniczy tramwajów, piesi, no i rowerzyści, dlatego że chciałabym, żeby jak było jak najmniej konfliktów i, i starć na tym tle. Wiem, że nawet niektórzy są przerażeni tym systemem, że będzie za dużo rowerzystów. Miałem, jak miałem okazję być przy Placu Bankowym, to taksówkarze mi ostrzegali, że bardzo łatwo o wypadek. Jednym słowem, no, musimy się nauczyć wspólnie ze sobą koegzystować, tak jak to jest w innych krajach. Oczywiście miasto jest pewnym też zastałą, zastałym obszarem, w związku z tym będzie na pewno wiele ulic, gdzie razem z ruchem samochodowym, tak jak zresztą do tej pory, moto, moto, rowerzyści będą się właśnie poruszać i w związku z tym to jest właśnie no, taka z mojej strony prośba, żeby się cierpliwie uczyć jeden drugiego, bo wiemy, że przechodnie się irytują na rowerzystów, już nawet jeszcze bez, bez roweru publicznego, rowerzyści na, na przechodniów, ewentualnie na samochodów. Chcę teraz Państwu powiedzieć, jakie będą połączenia, o których już wiemy, korytarzy. Mianowicie chcemy połączyć Most Gdański z rondem Radosława, okolice Pomnika Lotnika z rondem Jazdy Polskiej, ulicę Andersa z ulicą Waryńskiego, przez Marszałkowską i Puławską. Plany budowy nowych połączeń na ten rok to kilkadziesiąt kolejnych kilometrów. Proszę Państwa, wiosną wystartuje kolejnych o siedemdziesiąt stacji z rowerami, przynajmniej trzynaście z nich będzie na Pradze. Przynajmniej, bo mówimy obecnie o lokalizacjach już ustalonych, zobaczymy, jak będzie dalej. No i generalnie też proszę o taką wyrozumiałość na początku, cierpliwość, bo może nie zawsze będzie można ten rower wyjąć tak, jak nam to odpowiada natychmiast i od razu, no ale będziemy, prosimy o informacje na infolinię i wszelkie e-mail, maile, jeżeli coś nie gra, to będziemy się wspólnie tego uczyć i wspólnie to poprawiać. Także życzę Państwu, żeby jeszcze przez całe ciepłe wakacje, żeby ci, którzy przyjeżdżają do Warszawy mogli i ci, którzy mieszkają w Warszawie, żeby mogli korzystać z tego systemu.
Bardzo dziękuję pani prezydent, pan dyrektor Leszek Rybak.
Ja myślę, że pani prezydent w zasadzie wszystko, co najważniejsze powiedziała. Ja bardziej pewnie będę, jeżeli będą jakieś szczegółowe pytania. Ja myślę, że jedna taka podstawowa, nie wiem, uwaga, czy podstawowa prośba również do państwa. Wszystkie szczegóły są na stronach Miasta Stołecznego Warszawy, Zarządu Transportu Miejskiego, no i oczywiście operatora Next Bike'a. Jest to naprawdę bardzo proste zarejestrowanie. Trzeba powiedzieć, że w przeciągu no, pierwszych kilku godzin funkcjonowania systemu wczoraj no już przekroczone siedem tysięcy rejestracji, ponad tysiąc wypożyczeń. Zresztą dzisiaj również widać, że, że rower cieszy się dużą popularnością. Muszę również powiedzieć, że Bardzo dużo dzisiaj sygnałów jest od różnego rodzaju firm, hoteli, które chciałyby na własny koszt wybudować takie stacje, włączyć się. Oczywiście my to analizujemy pod kątem, no, po pierwsze warunków umowy, jaka nas łączy z firmą, warunków przetargowych, ale na pewno kilka co najmniej powstanie dodatkowo na koszt różnego rodzaju prywatnych, można powiedzieć, inwestorów, którzy są zainteresowani, żeby właśnie uatrakcyjnić swoje miejsca. Pani prezydent powiedziała o Pradze. Już wiemy, że te trzynaście naszych lokalizacji będzie co najmniej o kilka wzmocnionych przez właśnie różnego rodzaju prywatnych inwestorów. I tutaj no myślę, że też oczekujemy na uwagi, na pytania. No wczoraj był pierwszy dzień rozruchu. No myślę, że symbolicznie o godzinie siedemnastej, a pierwszego sierpnia w Warszawie jest symboliczną godziną. Właśnie udało się już całkowicie system uruchomić. I, i no mam nadzieję, że żałuję, że, że pod zarządem transportu miejskiego nie ma jeszcze, no ale tutaj oczywiście zaczęliśmy od takich najbardziej e, miejsc, które no, służą jak największej ilości. Myślę, że w niedługim czasie powstanie, bo, bo okolica, okoliczni, okoliczne firmy też do nas się zwróciły, że chciałyby w tym rejonie postawić. Ja myślę, że system będzie pączkował i rozrastał się i obejmie coraz większe rejony Warszawy.
Dziękuję bardzo, panie dyrektorze. Uprzejmie proszę o zabranie głosu pana Ryszarda Szurkowskiego.
Dzień dobry Państwu. No mogę powiedzieć w, jakby w dwóch tematach. W jednym temacie, że kiedyś byłem kolarzem wyczynowym i wtedy dostęp do roweru był dosyć trudny, ale już wtedy każdy marzył o tym, żeby mieć samochód. Teraz, kiedy ta możliwość nastąpiła, kiedy każdy może mieć samochód, coraz więcej ludzi jeździ na rowerach. Zwykle ci, którzy mają samochody. I myślę, że po pierwsze zrozumieją tą inicjatywę, czyli ten ruch rowerowy po tak dużym mieście jak Warszawa i będą ostrożniej przejeżdżali obok rowerzystów, nie tylko tych na tych rowerach, ale w ogóle, bo często mamy jeżdżący po Warszawie uwagi do, do samochodziarzy. Natomiast pewnie w tej drugiej kwestii, czyli jeżeli chodzi o kolarstwo, to będzie służyło dla tych, którzy będą przyjeżdżali do pracy, pozwiedzać Warszawę, przemieszczać się z miejsca na miejsce szybsze niż z transportem miejskim bardzo często, a zwłaszcza w południowych godzinach, kiedy to ruch jest niesamowity. No i jestem też przekonany, że nie przysporzy to nam mistrzów kolarstwa, bo to będzie jazda po mieście. Nie myślę, żeby, żeby narodził nam się nowy Leszek Piasecki czy, czy nowa Maja Włoszczowska, ale na pewno przysporzy naszym rowerzystom zdrowia, bo sam o tym wiem dokładnie, że jazda na rowerze to super samopoczucie, więcej swobody i Powiedzę, powiem tak, po kilku jazdach na rowerze chce się jeszcze więcej jeździć, czyli ci, którzy pokosztują przejazdu do pracy w inne miejsce w Warszawie, będą jeździli częściej, zostawią samochód gdzieś na przedmieściu, gdzieś na parkingach, a będą posługiwali się właśnie rowerami. I tutaj na ręce pani prezydent i na, na inicjatorów tego przedsięwzięcia w imieniu wszystkich chętnych jazdy na rowerze składam podziękowania.